Having this talk with Maria really did like open my eyes.
Rozmowa z Marią otworzyła mi oczy.
It made me realize, you know, you're here for a reason.
Przyszedłem tu w konkretnym celu.
Don't get so locked up in your feelings by sticking with this one that has the possibility of not being your match.
Nie powinienem zawieszać się na pierwszej dziewczynie.
You gotta seize the moment and just go for it.
Trzeba korzystać z okazji.
Maybe no one spills the beans.
Może się nie wyda. Bria i Morgan to przeciwieństwa, ale lubię je obie.
Opposites, but I like both of them. Bria's loud, a little crazy.
Bria jest głośna, trochę stuknięta, a Morgan cicha, skryta i boi się konfrontacji.
Morgan's really quiet and really to herself and scared of confrontation. Bria's not scared of confrontation.
Bria się nie boi. Zupełnie różne.
Way different. I think the perfect girl would be a mixture of Bria and Morgan.
Ich połączenie byłoby idealną dziewczyną.
That just tells me I don't know what the hell I want.
Czyli sam nie wiem, czego chcę.
Let's roll.
Chodźmy.
Wait, why?
Tak szybko?
That's a little too soon.
What do you want to do?
I want to kiss you again.
A co chcesz robić? Pocałować cię.
Come here.
Chodź.
I guess we still want to. I guess we still want to. Wanna get back to. Wanna go to something we once knew. Dreaming of you and I. Ooh, something we once knew.
Nasze relacje się pogłębiły.
And I'm realizing she's not what I thought she was in the beginning when I met her.
Nie jest taka, za jaką ją brałem.
I didn't know what Nutsa went through.
Nie znałem jej historii.
I think I made a huge mistake.
Chyba popełniłem wielki błąd.
I really am hoping that by some miracle they didn't listen to what I said and they put me in Nutsa hand.
Mam nadzieję, że jakimś cudem mnie nie posłuchali i nas wybiorą.
Those are like the things that I look for in people.
Cenię ludzi troskliwych i kochających.
It's like loving and caring and can I get through a tough situation?
Myślę, że taka jesteś.
I feel like you just do that. I like that. Mm-hmm. Just keep being that way.
Jesteś słodki.
Right back at you.
Wzajemnie. Nie wzdychaj. Nie występujemy w pamiętniku.
This isn't the Notebook.
Dude, I really could be gone this
I know, I'm gonna be pissed off if you leave.
Naprawdę mogę odejść. Wkurzę się.
I think whether it's spoken or not, there's always love and understanding between Zach and I.
Wysłowiona czy nie, jest między nami miłość.
Nothing can change the connection that we shared from day one.
Nic nie osłabi naszej relacji. Chociaż jesteśmy niezgodni i czasem się kłócimy, oboje wiemy, co do siebie czujemy.
And although Zach and I were confirmed no match, and no matter how much we're at each other's throats sometimes, I feel like more than anything, we're both aware of how we really feel about each other. This might be our last time seeing each other for a couple weeks, so we kinda have to take advantage of, like,
Być może nie zobaczymy się przez parę tygodni. Trzeba skorzystać z okazji.
Say it.
Powiedz to.
I'm just gonna come to you then.
Sama wykonam ruch. Mam nadzieję, że jesteśmy
Absolutely.
So I hope we are a match, and I think we are.
parą. Ja też.
You are beautiful.
Jesteś piękna.
You know, one of the most beautiful girls I've seen.
Nie znam wielu ładniejszych kobiet.
So just getting to know you better is all I'm looking forward to.
Chcę cię bliżej poznać.
Don't worry, darling, it just means the fire's still burning. We're taking off now. Living free and
Przy pocałunku poczułam iskrzenie.
Kissing Shamoy, I felt a spark <laughs> rather than kissing Zach or kissing Daniel.
Inaczej niż z Zakiem czy Danielem. On jest przeuroczy.
It's just like it did nothing for me. I think he's so <laughs> cute.
If we're not a match, I'm gonna be devastated.
Będę zdruzgotana, jeśli nie jest moją parą.
I definitely think this can go somewhere, you know?
Coś może z tego być.